Dojechaliśmy do Krabe. Mamy na mapie punkt mniej więcej, gdzie zaczyna się szlak. Próbujemy się tam dostać totalną rozwaloną drogą i już tutaj są kamienie.
Już raz nawet stanęliśmy, nie mogliśmy podjechać.
Jestem właśnie, już raz na górce stanęliśmy. Eee, ale byłem, był drogowskaz, więc jedziemy dobrze. Ten punkt się póki co zgadza. O, zobaczymy, czy nas tam doprowadzi. Jeszcze trochę na mapie jest, ale może nie kłamię, bo w sumie też gdzieś znalazłem tutaj, tutaj.
Nie tutaj.
Też gdzieś znalazłem to na innym blogu, że tu się zaczyna e, ten szlak i w sumie to było podane w koordynatach nawet, a nie w tym. Więc liczymy na to, że to będzie prawidłowe. E, tu. <laughs> Ale no jest ciekawe, jest. Trochę offroadu mamy.
Ale widać, że kiedyś był tu asfalt. Jesteśmy w Krabe albo Skuterino, jakaś taka mała miejscowość. Praktycznie droga jest taka, że w teorii każdy by powiedział, że tylko offroadem można tu wjechać, ale przed chwilą pan puntem wjechał tutaj, gdzie, gdzie my już niestety nie daliśmy rady.
No.
No i kierujemy się na Oko Cyklopa.
Jakiego pan ma kwiatka ładnego.
Według e, internetowych forów trasa piesza prowadzi tam półtora godziny około. No idziemy zobaczyć. Jesteśmy od kilkunastu albo kilkudziesięciu kilometrów jedynymi turystami w tym rejonie. Sprawdzimy dla was, czy warto. Spójrzcie, jaka piękna panorama gór. Ślicznie. Aha, no dobra, no to doszliśmy tutaj do punktu zwrotnego, gdzie nie wiadomo, gdzie w sumie dalej iść, ale mili panowie z knajpki nam pokazali, że to jest właściwa droga, chociaż nie wiadomo, czy pokazali nam właściwą drogę do Krabe, czy, no, czy do wycięcia nerek, czy do Cyklopa.
To do wycięcia nerek. Do tego, do Syrii.
Wkraczamy tutaj w teren bardzo, bardzo wyglądający, jakby nie chciał być chodzony.
I nimi podążamy.
Są kozie bobki, więc nimi podążamy, tak. Koza wie, wie gdzie iść. Jak to Mawer mówiłeś, że kiedyś koza wyznaczyła szlak przez góry, ten osioł wyznaczył szlak przez góry i teraz to jest pas.
Osioł. Szedł po kozich bobkach.
Li- Liogara.
Tak.
A, i teraz tak. Tędy? Uwaga na rośliny. Blokują.
Uwaga na kolce.
Teraz którędy? <laughs> Hmm.
No chodźcie, może tam szlak będzie na górze.
Okej. Tam chodzi bo. Dawaj drogę.
Wróciliśmy na bardziej tutaj wychodzony szlak, czyli prawdopodobnie na przedostatnim rozwidleniu powinniśmy się kierować bardziej na prawo niż na lewo.
Chyba coś źle poszło.
Ten gość tutaj. I lecimy dalej, tylko że teoretycznie powinniśmy schodzić w dół, a idziemy pod górę.
Ostatni czy? No jeszcze kawałek mamy, więc może zdążymy zejść.
Może.
Uwaga teraz.
Tam mamy kanion. A tyle już przeszliśmy od tamtego domku. I idziemy teraz w dół, czyli bardziej prawilnie. Oko Cyklopa ma się znajdować w kanionie. I trzymamy się zbocza góry. Trzymamy się kozich bobków. O, może tak. Tutaj wybraliśmy szlak czerwony, bo przed chwilą był taki spad kamieni.
Gdzie?
No, taki dosyć charakterystyczny punkt i był jeszcze drugi szlak niebieski, ale że podążamy praktycznie cały czas czerwonym, no to już się go trzymamy.
O ile w ogóle to oznacza szlak. Bo to są...
Tak, ogólnie no cały czas idzie w dół, czyli teoretycznie tak jak być powinno.
Ogółem są jakieś czerwone oznaczenia, ale one już tak są wyblakłe, że nie wiadomo, czy to ktoś kiedyś oznaczał, czy to są jakieś od... Nie wiem, matka natura coś naznaczyła. <laughs> Więc nie wiem, czy możemy się tym kierować, ale chyba póki co się w miarę sprawdza.
No i taka rada już dla, dla tych, co zamierzają tu iść. Bierzcie buty trekkingowe, bo nie, nie, nie ma co w adidaskach jakichś tutaj, albo klapkach, co naj, najgorsze iść. Można łatwo tutaj, łatwo o kontuzję po prostu. Dużo skał, dużo nierówności, duże spady. Tutaj właśnie widzimy, nie wiem czy to widać na filmie, ale pod jakim kątem jest nachylenie terenu. Dobra podeszwa, dobre buciki. O, się schodzi.
Wy macie świadomość, że później pod górkę jest, nie? No.
No mamy.
To bardziej czy wy macie świadomość?
Czy wy macie, bo my, my się nie zmęczyliśmy. <laughs> Chwila, poczekaj. Tam gdzie, jak jest gdzieś czerwone maźnięte, to tam gdzie czerwone maźnięte, tam idziemy. Tu jest czerwone na kamieniu, to dobrze idziemy. Ogólnie wydaje mi się, że i jeden i drugi szlak tak samo tu idą, bo już kilka było takich dróżek, które się ze sobą łączyły. Pamiętajcie, buty to podstawa tutaj. Dobra podeszwa. Co? No?
No, tak, ta, taką mam nadzieję. Tu tam właśnie, tam mamy drążka i gdzieś zaraz tam wypełznie mawer. Jednak wasza była lepsza. Dłuższa, ale mimo wszystko szybsza. I chyba dochodzimy powoli do Łoka Cyklopa.
Udało się.
Uff.
Jesteśmy w oku Cyklopa.
Cyklopa.
Żaba.
Żaba?
Fuj. No tam skacze, widzisz?
Tak, to chyba oko Cyklopa, bo właśnie tutaj miał być gdzieś wodospad, a powoli coś jest praskalo.
Jaszczur Podróżnik, edycja Albania, poza startym szlakiem doszli na Oko Cyklopa.
Woohoo!
Teraz czas na kąpiel.
Jest, doszli, tutaj mamy praskalo mały. Jest, doszli na oko Cyklopa, mimo przeciwności losu. Nie ma to tamto, pamiętajcie, nie ma wymówek. Okej, zanim rozpoczniemy kąpiel, sprawdzimy jeszcze, e, co kryje ten rejon tutaj. Czy to jest tylko to oko Cyklopa, to które tutaj widzimy, czy jeszcze może, no może jest coś innego, jakieś inne bajorko, jakiś inny, inny stawik, w którym można popływać. Okej. Tu mamy malutki. Wygląda legitnie. Tam mamy malutki, też wygląda legitnie. No tutaj główna nasza atrakcja, oko Cyklopa, Cyklop jaj. Idziemy jeszcze zobaczyć. Idziemy jeszcze zobaczyć kawałek dalej. O. Jak nie tu, to tu. Idziemy zobaczyć. Jeszcze tam zobaczymy, co się dzieje. No, tutaj jest woda dosyć brudna, ale może dalej? Patrzcie won, patrzcie, żmija. Widzieliście? Widzieliście tam? Nie było chyba widać, ale płynęła żmija gdzieś na kamieniu. Zaraz zobaczymy dalej, czy coś jest.
Żaba. Okej. Żaba. Idziemy kawałek dalej jeszcze. Powolutku. Powolutku, żeby nas nic tu nie... Żeby nas nic nie dziabło. Okej, zobaczymy, co się... Co Oko Cyklopa skrywa tutaj jeszcze. Super czysta woda, przejrzysta. Kolejne małe oczko. Kolejne małe oczko tutaj. No i co? No i dalej jakaś tam rzeczka idzie, nie wiem czy... Nie, później z chłopakami jeszcze pójdziemy. Na razie nie będę sam się w te rejony tu zapuszczał.
Jak coś, to tu masz wyjście.
I tu widzę jest jakaś ta skałka.
I tu jest fajniejsza.
Dobra, na raz.
Jak coś, to ci podam rękę.
Na raz, na dwa, na trzy.
Ale głęboko?
Ale zimna. Głęboko w chuj.
Mówiłem? Dobra, jest git.
Ale zimna.
<laughs>
Słona? A nie, to ja jestem słony. Zimna, ale nie to co w Blue Eyes. Tu jest cieplejsza. Delikatnie.
Teraz ja.
No dawaj. A później drugi jaszczur. Trzeci jaszczur.
Nagrywa się?
Tak.
Nagrywa. To się przekameruje.
Jak coś, tu jest wyjście, nie?
No.
Tylko nie panikuj, tylko spokojnie się pod tym. O! Ja wezmę przyjaciela.
Weź, bo Aleks już nie wyjdzie.
Ja już nie wchodzę, bo tam pływają ludzie.
A kysz!
No już nie ma pani żabki, no.
Nie!
Ej, odejdź!
<laughs>
Odejdź, odejdź! Idź, idź, bo Aleks będzie wchodził.
Ja pierdolę.
Trzy, dwa, jeden i... Ale zimno! O! O!
Dać ci rękę? <laughs> Ale on się wypełznął, nie? Wypełzł jak jaszczur.
O, ale zimno!
Trzymaj. Is it possible to jump?
To jump for sure. I will make it.
Yeah?
I will make it.
Okay.
I come. I come for that.
Ah!
<laughs> Martin, Martin, nice to meet you.
Hey, I'm Łukasz, Martin.
Norbert.
You are from Albania?
I'm from no, I'm from Chile. Chile.
Oh my god, so, so far away.
Uh, you?
Poland.
Poland.
Holandia, so we are close.
Eh, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dobry.
Yeah, but, but he is from far away.
It's a long way.
<laughs> So you, you are going to jump also?
No, he's like a guy who's.
Ah, okay, okay.
<laughs> You're just emergency guy.
I relax. No, no, emergency.
<laughs>
First aid.
So this is the same. He he's jumping guy and I, I am emergency guy. <laughs>
Czas na nagranie skoku z mojej perspektywy. Z perspektywy lotu ptaka. Mam nadzieję, że obudowa z AliExpress wytrzyma to uderzenie z wodą. I oto nasze oko Cyklopa. Tam będziemy skakać. Dobrze, wracamy, moi mili. Fajnie było, z klifów poskakane, znajomi nowi poznani, wymoczeni, zadowoleni. I teraz czeka nas mniej więcej pół drogi pod górę. Mawer jak na Polaka przystało z reklamówą.
No, ale nie jest...
Tylko brakuje znaczka Biedronki.
Jej!